Tym razem pierwszej naprawy wymaga mój Ukko, ponieważ przewrócił mi się ostatnio. Co prawda na trawie, ale wystarczająco do tego, żeby tutaj wyłamać podstawę mocowania lusterka. Tutaj. To wygląda w ten sposób, że... O, tu z tej strony pokażę. Tu jest taki metalowy element. O, i on jest normalnie częścią pompy hamulcowej. I do tego elementu jest po prostu przykręcone lusterko. I cały ten element tutaj mi się ułamał <laughs> razem z lusterkiem. Ja byłem u spawacza, ale spawacz powiedział tak, że nie może tego przyspawać, bo to jest 600 stopni. Jak będzie tutaj spawał, to ten zbiorniczek, który jest plastikowy, od razu się uszkodzi, a tak samo tutaj, także tutaj jest taka gumka, która chroni tłoczysko przed dostaniem się brudu do środka, więc muszę całość teraz rozkręcić, czyli muszę odkręcić całą tą obejmę, odkręcić klamkę, wyciągnąć to zabezpieczenie gumowe i wyciągnąć ze środka tłoczysko, odkręcić ten zbiorniczek, oczywiście <laughs> cały płyn hamulcowy muszę spuścić. Jak to wszystko porozkręcam, to ten element to zawiozę do spawacza i spawacz mi to pospawa. Więc zabieram się teraz za rozkręcenie tych wszystkich elementów, czyli cały układ hamulcowy muszę tutaj rozkręcić. Teoretycznie rozkręcenie tego wszystkiego powinno być proste, ponieważ tutaj tak muszę te dwie śruby puścić, odkręcić. Tutaj śruba z wężykiem z płynem hamulcowym. Wtedy mi tutaj całość zejdzie. Aha, od spodu jest czujnik hamulca. No to gdzieś go tutaj, tu jest czujnik hamulca, ten czujnik hamulca muszę tutaj po prostu odpiąć, to jest od niego wężyk. I wtedy mi tutaj całość zejdzie. Potem muszę tutaj odkręcić śrubę, żeby wyciągnąć klamkę, więc ta klamka mi też tutaj zejdzie. Tutaj mam na dwie śruby przykręcony ten zbiorniczek, ten zbiorniczek muszę też odkręcić. I potem będę wyciągał gumkę i tłoczysko. To tłoczysko, żeby wyciągnąć, tam jest podobno jakiś pierścień zegara, ale zaraz zobaczę. Oglądałem sobie filmiki na YouTube, jak to się robi. Zaraz zobaczę, czy to się rzeczywiście zgadza. No to pompa hamulcowa odkręcona. Tutaj bak zabezpieczyłem szmatką, żeby się nie pobrudził od płynu hamulcowego, bo podobno taki płyn jest żrący i może rozpuścić farbę. No i tutaj leży teraz ta moja pompa. Tak wygląda. Tu właśnie ten ułamany element. No i teraz pozostało tylko jeszcze odkręcić ten zbiorniczek, wyciągnąć klamkę, no i wyciągnąć tutaj ze środka tłoczysko. Te operacje teraz przede mną. Jestem coraz bliżej. Odkręciłem już ten zbiorniczek. Bardzo prosto, to były po prostu tutaj dwie takie gwiazdki. Zbiorniczek odkręcony, odkręciłem również klamkę i teraz jedyne już co mi zostało teraz to wyciągnięcie tłoczyska ze środka. Mam nadzieję, że to jest prosta operacja. I ten element trzeba pospawać. No i teraz dla zainteresowanych. Wyciągnięcie tej uszczelki to było ultra proste, po prostu ją pociągnąłem, ona wyskoczyła. Natomiast, żeby wyciągnąć teraz to tłoczysko ze środka, to tam w środku jest pierścień zegara. O, widać go tam. I teraz muszę go stamtąd wydłubać. Jak jego wydłubię, to wtedy to tłoczysko mi całe tutaj wyjdzie ze środka.
No i niestety wstrzymałem się, ponieważ okazało się, że ten pierścień zegara, który tam jest w środku, siedzi za głęboko, a ja mam tylko takie narzędzie z taką łamaną końcówką i nie jestem w stanie tam sięgnąć do tego pierścienia, więc muszę jutro pojechać do Leroy i kupić po prostu takie narzędzie do zegara, tylko proste, nie zagięte, tylko proste, żebym był w stanie tam po prostu sięgnąć do tej szczeliny i wyciągnąć ten pierścień i wtedy dopiero wyjdzie mi tłoczysko. Więc na dzisiaj robotę wstrzymuję, ciąg dalszy jutro. Byłem w Leroy, kupiłem takie szczypce do pierścieni Segera i to są dokładnie właśnie takie, jakie potrzebowałem i teraz będę mógł wyciągnąć to tłoczysko w końcu. Udało się. Tłoczysko wyciągnięte, to jest właśnie to tłoczysko. Blokował je ten pierścień Segera, który sobie siedział tutaj w środku. No i teraz mi został już tylko ten metalowy element, który się łamał i teraz to oraz ten ciuczek, czyli to jest to, co mi się odłamało. To musi być jakoś tutaj tak. Nie, odwrotnie, o, w ten sposób. Tak, no i to trzeba przyspawać, więc ja dzisiaj pojadę do spawacza, żeby mi to przyspawał. Jak to przyspawam, składam to do kupy i będę miał z powrotem lusterko w Ukko. Odebrałem od spawacza ten element mojej pompy hamulcowej. No i przyznam się, że nie jest to zbyt ładnie zrobione. Popatrzcie, ten spaw jest tutaj taki gruby, tłusty. No co prawda to mocowanie lusterka trzyma się teraz bardzo dobrze, ale no to widać, jak spawacz niestety w jakieś imadło wsadził tutaj tę część, więc cała tutaj farba została zdrapana. Będę musiał to wszystko na nowo pomalować. Tutaj też jest porysowane, ale największy problem jest tutaj w środku. Bo tutaj w środku, jak zajrzymy sobie, to widać, że ten spaw wyszedł do tego kanału, gdzie chodzi tłoczysko. O tam w głębi najlepiej to widać, bo tam akurat powinien wchodzić ten pierścień Segera, czyli tam jest rowek, w którym powinien wskoczyć. Tutaj w ogóle to jest, nie wiem, jakoś przypalone. Natomiast problem jest taki, że o ile akurat samo tłoczysko tutaj wejdzie do tego kanału i tutaj ten kanał jest w porządku, natomiast pierścienia Segera to ja tutaj nie będę miał jak wsadzić. No i teraz jedyne, co muszę teraz zrobić, co pomoże, no to wyszlifowanie tego, więc zaraz wezmę tutaj dremela i będę starał się to wyszlifować, to wnętrze, tak żeby ten pierścień Segera tutaj był w ogóle w stanie wejść do środka. Zobaczymy, czy mi się uda. Jak to się uda, no to potem to pomaluję. Na szczęście akurat farbę taką czarną mam, więc to pomaluję, złożę i zobaczę, czy działa. A jak się nie uda, no to na szczęście mam plan B. To pokażę, na czym polega problem. Tutaj mam ten pierścień Segera i on tutaj powinien mi wejść do środka, ale nawet gdy go zgniotę, to on się klinuje. O, zaklinował się, teraz go nie mogę nawet wyciągnąć w tej chwili. Dobra. Ponieważ tu jest taki bąbel do spiłowania. I tam w głębi jest kolejny bąbel, tam głęboko.
I on tam musi sobie usiąść. To może nie tyle. Znaczy tam jest bąbel właśnie, a powinien być rowek. No i teraz biorę dremela i będę próbował to szlifować. Dremel gotowy, przygotowany. Założyłem tutaj taką końcówkę, to jest taki mały pilniczek. Tam mam jeszcze mnóstwo innych. No i teraz tutaj w środku muszę, o, jakoś tak bardzo delikatnie zeszlifować. O, nawet schodzi. No, nawet schodzi. Dobra. Coś z tego będzie, tylko muszę to robić oczywiście dwoma rękoma, bo w drugiej teraz trzymam telefon. No jest całkiem spoko. No to chyba mogę odtrąbić sukces, bo udało mi się wcisnąć ten pierścień Segera do środka. Tutaj wszystko zeszlifowałem. Tam w środku jest jeszcze mnóstwo pyłu oczywiście, bo tutaj wszystkimi możliwymi końcówkami. Wiertłem tu szlifowałem, tutaj takimi kuleczkami. Najgorsze to było to zrobienie tego rowka pod pierścień Segera, ale udało się, bo wszedł bez problemu i tam się zaklinował. No i teraz muszę to wyczyścić wszystko porządnie, pomalować czarną farbą na zewnątrz i mogę składać z powrotem do kupy. Gotowe. No i tak to wygląda. Zeszlifowałem te wszystkie bąble tutaj i w środku nawet udało mi się ten rowek jako tako odtworzyć pod Segera. Wyczyściłem w tej chwili, przedmuchałem teraz kompresorem. To się tam wyczyszczę w środku, żeby tam żadnego pyłu nie było. No i pomaluję sprayem na czarno, na nowo. No i faza ostatnia, czyli lakierowanie. Zatkałem tutaj papierem toaletowym otworki, gdzie nie chcę, żeby się farba dostała. Mam stojak rowerowy i na tym stojaku tutaj sobie to tak nabijam. OK. I farbę mam taką lakier samochodowy, matowy, w czarnym kolorze. No i psikamy. O, jakie ładne. O lolo. Jaki ładny kolor to będzie miało. Wszędzie, gdzie jest porysowane. O! Trochę chyba za dużo tego lakieru nawaliłem, ale się nie znam na lakierowaniu. Dobra. Jeszcze tu.
No dobra, zostawiam do wyschnięcia. Wyschło i tak wygląda po malowaniu. No, jest całkiem nieźle. Chorobka wygląda prawie jak nowe. Ten spaw tutaj taki brzydki już wcale nie wygląda tak źle po malowaniu. Tutaj zatkałem papierem, więc jest tak ładnie nie pomalowany na czarno. No i tutaj mam nadzieję, że będzie szczelność, że jak założę to tłoczysko, to nigdzie tutaj nie będzie uciekał płyn hamulcowy. No ekstra. No to teraz składam wszystko do kupy w odwrotnej kolejności, czyli najpierw tłoczysko, zbiorniczek na płyn hamulcowy, klamka, czujnik hamulca, no i przykręcam do kierownicy i zobaczymy, czy działa. No i skręcone. Czyli założyłem tłoczysko, założyłem klamkę, założyłem ten zbiorniczek. No i tak wygląda po naprawie. I jest z powrotem to gniazdo na lusterko. No i teraz już zostało tylko to przykręcić do kierownicy. No i odpowietrzyć hamulce oczywiście. Pompa zamontowana. Już wszystko jest. Tutaj te wywrotki trochę jest pobrudzone, ale to muszę wyczyścić. No i teraz muszę odpowietrzyć hamulce i mam nadzieję, że to wszystko będzie teraz działało. Gotowe, udało się. No i mam z powrotem lusterko w moim Ukko. <laughs> To urwane. <laughs> Czyli udało się naprawić tę pompę. No i wygląda prawie jak nowa. Uff. Rany, rany.